Dzień dobry kochani, zapraszam dzisiaj wszystkie wodniki na czytanie pod tytułem Koniec starego, początek nowego. Ja jestem Baba Jaga i dziękuję, że jesteście ze mną. Wszystkie nowe osoby zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, lajkowania moich filmów i komentowania, za co jestem z góry bardzo wdzięczna. Dzisiaj zapraszam wodniki na czytanie bardzo ogólne, które nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Nie każdy ma takie samo życie. <clears throat> Po prostu może coś usłyszycie takiego, co będzie dla Was lub dla osób, które słuchają wodnika. <clears throat> Przepraszam. A więc, kochani, zaczynamy. Z przełożenia mamy kapłankę. Kapłanka, moi drodzy, to jest, jeśli pokazuje się kapłanka, to tak jakby była ignorowana czyjaś intuicja. <clears throat> Jeśli chodzi o znak zodiaku, rak, ale nie musi. Tajemnice w związku. To jest kobieta, która czeka wciąż na swojego kochanka, który na przykład ma rodzinę i przychodzi tylko wtedy, kiedy chce. To jest kobieta, która widzi, obserwuje, ale nie może nic zrobić lub nie robi, żeby coś zmienić. To może być kobieta niedostępna, taka jak zamężna kobieta, kobieta w ukryciu. Tutaj jest energia kogoś, kto skrywa sekrety. Coś było niejasne, ktoś czegoś nie mówił. I albo to wy czegoś nie mówiliście, nie mówiliście prawdy. Może rodzinie, może żonie, może mężowi, może dziewczynie, może w pracy. Po prostu kapłanka też ma informacje, o których nie wiesz. To może być taka osoba, która posiada informacje, a ty o tym nie masz pojęcia. To jest jakaś w ogóle obojętność na problemy innych, to jest zarozumialstwo również lub mania wyższości. Po prostu Szczęście budowane na czyichś łzach. To mogą być też wpływy matki na wasz związek lub innej starszej kobiety z rodziny, czy nawet, wiecie, czasami mamy takie doradczynie w pracy i ona rozwala wasz związek po prostu. Może być mężczyzna, który wciąż szuka kobiety, która przypomina mu jego matkę. On szuka matki, a nie żony. Ale w kapłance widzimy też plotki, oszczerstwa. Kłócicie się właśnie z powodu jakichś plotek być może. W ogóle w plotki, ludzie, w plotki nie wolno wierzyć. Ktoś ukrywa być może zaburzenia psychiczne nawet. <clears throat> Ktoś ma jakieś nałogi albo ma skłonności do nałogów. Ma kompleksy, ma jakieś koszmary. To może być pielęgniarka, terapeutka. Po prostu taka osoba, przy której może się czujecie, wiecie, tacy spokojni. W energii ogólnej macie sąd ostateczny. A to jest sąd ostateczny, to jest uwolnienie się od karmy, od poprzedniego złego losu. Może być strzelec. Może ktoś odchodzi na emeryturę, składał jakieś papiery gdzieś do ZUS-u. Może na rentę, komuś się urodziło dziecko, ktoś się z kimś rozstał. Tutaj jest jakieś umartwianie się, czekanie na wyniki jakichś badań. Może ktoś stracił pracę. <clears throat> Sąd ostateczny pokazuje kogoś, kto nie ma Boga w sobie. Związki z ludźmi takie problematyczne lub dawne nierozwiązane problemy, które już puściliście może i zapomnieliście o nich, one wrócą właśnie. Ktoś nie chciał się zmienić albo nie mógł. Ktoś coś blokował, ktoś wam blokował rozpoczęcie, nie wiem, szkoły, nowego etapu, pracy, wyprowadzić się chcecie. Ktoś może nie otwierał się na wasze uczucia, jest emocjonalnie zablokowany.
Jakieś niekoniecznie dobre cechy nie są tutaj przez kogoś uświadomione. Ktoś sobie po prostu nie zdaje sprawy i ma problem ze spojrzeniem prawdzie w oczy. Ktoś unikał załatwienia czegoś niełatwego, ktoś nie chciał czegoś załatwić, ktoś odmawiał podjęcia jakiejś decyzji, ktoś kogoś osądził niesłusznie. Być może. Kogoś, kto to jest ktoś, kto z jakiegoś powodu nie mógł się rozwijać. Albo rodzice, albo wykształcenie. Nie wiem, wy wiecie, może plany macie jakieś i schowaliście je głęboko, głęboko, bo już nie mieliście nadziei, że w ogóle będziecie je realizować. One zostaną wyjęte. Może twój partner, mąż, ktokolwiek właśnie się budzi i wraca na swoją prawdziwą drogę. Na swoją drogę, na swoją ścieżkę życiową. Nadchodzi moment rozliczenia. Zło będzie ukarane, a dobro docenione, moi drodzy. To oznacza sprawiedliwość. Może czujesz się oszukany, może ktoś cię oszukał, albo wiesz już, że podjąłeś złe decyzje. Jakieś prawne sprawy tutaj są trochę skomplikowane. To może być sędzia, prawnik, kurator. Możecie mieć do czynienia, może macie sprawę sądową, może macie egzamin. Sprawiedliwość, co do Was przychodzi, Wasza sytuacja teraźniejsza. Przychodzą jakieś rozsądne decyzje. To jest energia, która przynosi wyjaśnienie. Ta sytuacja wreszcie będzie klarowna. Karta karmy to jest. Jakieś tajemnice po prostu wyjdą na jaw lub teraz wychodzą. Przyszedł czas na sprawiedliwość. Narobiłaś lub narobiłeś błędów, kombinowałeś, skrzywdziłeś kogoś. No to obawiałabym się. To czas na trzeźwe myślenie bez emocji, na zastanowienie się, co się w ogóle wydarzyło. To jest w ogóle ocena sytuacji, to jest również wyrok. Może czekacie na, właśnie jak mówię, na papiery o emeryturze, albo czekacie na rentę. Ktoś tutaj ma może kłopoty z prawem.
Może odchodzisz z pracy, a wcześniej po prostu strach ci na to nie pozwolił. Wcześniej bałeś się odejść, bo na przykład masz dzieci i bałaś się odejść od tego męża. Czy wyszło na jaw, że zdradzał, czy wyszło na jaw, że ma dziecko i to jest taki impuls do tego, żeby w końcu odejść, bo wcześniej się bałaś, że sobie nie poradzisz. Ale zawsze sobie radzimy. Jakiś związek się kończy, w którym było inaczej, niż ty sobie po prostu wyobraziłeś lub wyobraziłaś. Intuicja cię zawiodła. To się zdarza. Może miałaś sprawę w sądzie i wyrok zapada. Może składasz dopiero papiery rozwodowe, tak jak mówiłam. Wyprowadzasz się w końcu. Lub ktoś się wyprowadza. Wiedziałaś, że zdradza, że nie kocha, ale miłość jest ślepa. Nie chciałaś widzieć. Sprawiedliwość ucina coś bezboleśnie, bezpowrotnie. Nie krzyczysz tym razem. Na przykład on lub ona, no on załóżmy coś zrobił i ty kłamstwo, ty kłamco, i znowu to zrobiłeś i panikujesz, oj, zemszczę się, ty jeszcze mnie popamiętasz. Nie. Tym razem nie. Albo ta twoja osoba, wodniku, nie krzyczy, tylko wyjeżdża. Ta decyzja jest już przemyślana. W końcu ktoś zrozumiał. To ktoś, kto potrafi jasno, rozsądnie, może wasza osoba, może sędzia. On jasno i rozsądnie ocenia to, co się dzieje. Taka osoba w tej energii, co powie, to zrobi. Ona nie prowadzi żadnych gier. Albo jest tak, albo jest siak. Teraz już będzie wiadomo, że lepiej będzie odejść. Ta sytuacja już kogoś przerosła. Nie mówi na przykład <clears throat> ktoś was opuści tym razem i nie powie, o co chodzi, bo ma żal. Albo kobiety tak lubią, my tak lubimy myśleć, że facet powinien się domyśleć. I albo odchodzi, bo ma żal, albo myśli, że ty wiesz, dlaczego to robi. Bez słowa odchodzi u niektórych z was. To jest karta współpracy również i kompromisów.
Tutaj ktoś zobaczy, co to jest, co jest prawdziwe, a co jest iluzją. A jeśli chodzi o pracę, no niektórzy będą podpisać o finanse w ogóle umowy jakieś, będą jakieś kontrakty podpisywać. <clears throat> Tutaj też może ktoś komuś coś wybaczy, jeśli jest coś do wybaczenia. Bo w ostrzeżeniu macie wieżę. A wieża to jest wyjście z ułudy. Ktoś ignorował czerwone flagi lub dalej ignoruje i nic nie zmienia i tak brnie dalej, na to trzeba uważać. Tu jest jakieś też nieuczciwe działanie. I ta karta mówi, umiesz liczyć, licz na siebie. Wieża to jest niezależność, to jest samodzielność, ale to utrata stabilizacji życiowej. Wasz system wartości może się po prostu załamać. Coś się wydarzy, że będziecie w szoku. Czy to zmiana miejsca pracy, czy to wyprowadzka. I z tym mogą być jakieś osoby sfrustrowane. Na przykład ktoś będzie musiał się wyprowadzić i będzie sfrustrowany i będzie zły. To też jest strata. Uważajcie. To jest kradzież pieniędzy. Żeby nikt wam, tak jak mówiłam wcześniej, nie ukradł niczego, nie wyłudził. Jeśli chodzi o zdrowie, moi drodzy, ktoś może... Nie róbcie tego, uważajcie na to. Nie wątpcie w sens życia. Uważajcie, bo ktoś tutaj może potem czuć się uwięziony, wiecie? To jest niezgoda na zmiany, a one są nieuchronne. Uważajcie na człowieka, który może być bankrutem. On może wykorzystywać innych do naprawdę różnych celów. Ale ta karta to nadzieja. Ona was może uwolnić od starych, tych takich przekonań, od toksycznego związku, od tej sytuacji, która was po prostu więzi.
To runie. To, co w tej chwili u was się dzieje, runie. Ale wieża to jest przysługa. I to minie, bo aby przyszło coś nowego, to stary musi odejść. <clears throat> Wieża to też radość i zależy, w jakiej jesteś sytuacji. Wieża po tym, co się wydarzy, będziesz mądrzejszy. Będziesz od tego momentu inaczej patrzeć na ludzi, czy na sprawy, albo w ogóle nawet na siebie. To jest naprawdę, to jest szokująca karta. Ona tak zmienia życie, ale później jest oczyszczenie. Również może jesteście w związku, w którym nie mogliście znaleźć złotego środka. Będziecie po prostu może nawet się tak kłócić, tak się no nie, że kłócić agresywnie, ale to będzie taka burza mózgów, że coś się wyjaśni, wyczyści. Znaleziecie ten złoty środek. Teraz uwaga, bo wieża może też przynieść niezbyt pomyślne dla was wiadomości. Bo to była iluzja. To był stracony czas. Coś było nierealne i nielogiczne. Wieża mówi, że sprawa się rypła. Coś, co zbudowane było na kłamstwie, iluzji, rozpada się jak domek z kart. Ułuda, oszustwo to droga, przekonania, które wyniosłeś, wiesz, z domu. To również religia. Okaże się jednym wielkim fiaskiem. Może chciałaś widzieć rzeczy takimi albo kogoś takimi, ale się pomyliłaś. Myślałaś, że na przykład albo ta osoba się pomyliła, myślała, że wszystkie rozumy pozjadała. Tutaj może być chuligaństwo, przestępstwo nawet jakieś, albo ktoś używał siły. To runie. Jakaś opinia o kimś runie, komuś spadnie korona z głowy. To wszystko, co budowałeś, drogi wodniku, padnie. Jeśli nie pracowaliście nad związkiem, oczywiście będzie rozwód. Jeśli nie przykładaliście się w pracy, no to tak jest. Ktoś będzie musiał przemyśleć i przeanalizować swoją postawę, sposób życia.
I teraz trzeba się zastanowić po tym, jak się to już wydarzy, drogi wodniku, co może zmienić w sobie. Po tej zmianie oczywiście, żeby znów nie budować takiego domku z kart. To może być też obrażona matka. Chcecie się wyprowadzić na przykład i ona się obrazi. No ale to już dacie radę. Bo w radzie i w wyniku macie rydwan. Tutaj jest waga, ryby, rak ryby. Rydwan to jest wiara w siebie. Chodzi Wam o osiągnięcie sukcesu. Jeśli walczyliście, pracowaliście nad czymś i naprawdę chcieliście osiągnąć sukces za wszelką cenę, to Wam się to uda. Tu chodzi o optymizm, o zwycięstwo. Trzeba być chętnym, aby podjąć ryzyko, nie bać się. Jeśli obawialiście się w pracy, tak jak mówię, zmienić, spróbować nowej pracy, nowego fachu, to tutaj ruszacie na nową drogę, ruszacie, robicie postęp. W końcu cieszycie się z pracy. W miłości to może być, wiecie, jak się zaangażujecie, dobry początek to jest przezwyciężenie samego siebie, przeciwności. To jest poszerzenie wiedzy o sobie i również o pracy, ale tutaj mówimy o... Trzeba się dowiedzieć więcej o sobie, poszerzyć horyzonty myślenia, bo chodzi o uwolnienie, moi drodzy. Rydwan to bilet do nowego życia. To, co teraz zdobędziesz i to, jak to zrobisz, będzie miało wpływ na Twoją przyszłość. Doprowadź sprawę do końca. Nie zniechęcaj się w połowie, nie. Rydwan obiecuje postęp, zwycięstwo, ale przez własny wysiłek. A własny wysiłek i sukces to taki, który sam musisz wypracować. Nie jest twój, jeśli na przykład pochodzi pieniądze na jakiś biznes, dostajesz od rodziców, no to nie jest, no oczywiście, że jest, ale wiadomo, no już na start się, lub od kogoś nawet, no tak łatwo nie jest.
Rydwan wskazuje na bardzo dobry czas, który, jeżeli jesteś artystą, to jest cudowny czas, to jest kreatywność. Zakochanym to również sprzyjający czas. Tutaj po tej burzy w waszym związku znowu będzie pięknie. Ruszacie. To również zdrowie. Dobre zdrowie. Umiłowanie pięknego świata. Dobro, prawda, szlachetność. Czynności takie prawe. To jest podstawa do tego, żeby poznać swoją miłość, harmonię. Czasami ta karta mówi o zgodzie i o pokoju. Tylko trzeba ukierunkować swoje działania. Nie wiem, niektórzy mają coś załatwić, gdzieś pojechać. To jest potencjał na po prostu odkryjecie, że wszystko zmierzało, to co robiliście, no, do złego celu. To może być też narodzenie dziecka, bo tutaj 3 razy się już pokazuje. Ktoś dostanie wiadomości o jakimś, na przykład otrzymacie ofertę pracy gdzieś i wyjedziecie. Jeśli jesteś gotowy na nową podróż, masz już doświadczenie, nie boisz się spotkać z tym, co nieznane i walczysz o swoją przyszłość. Bo to, co było, te konflikty, te plany, to już wzięło w łeb. To trzeba po prostu ruszać do przodu, w nieznane. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się.